Cześć, z tej strony Tymoteusz. Dzisiaj chcę Wam przedstawić taki krótki filmik, jak wymienić klocki hamulcowe w Yamaha T D M dziewięćset. W trakcie wymiany zorientowałem się, że fajnie by było nagrać parę słów, które ułatwią komuś totalnie początkującemu wymianę tych klocków. W tym wypadku jest to bardzo proste. Zaciski są tożsame z Yamahą R jeden. Eee, Od czego zaczniemy? Tak jak mówiłem, to jest dosyć uproszczone. Motocykl stawiamy na stopie centralnej. To znacznie ułatwi nam manipulację przy przednim kole, bo te klocki dzisiaj będziemy wymieniać. Wybaczcie tutaj mały chaos z tą kamerą, będę starał się robić jedną ręką. Tak jak mówiłem, klocki stare wcześniej były zdemontowane. Tutaj dla potrzeby filmu z powrotem jedną stronę tak jakby złożyłem, żeby pokazać, jak to mniej więcej wygląda. E, więc tak. Posiłkujemy się, przynajmniej ja się posiłkuję podnośnikiem samochodowym, klocek drewniany dla ochrony, delikatnie, żeby unieść, zluzować przednie zawieszenie. Tak samo przy czynności wymiany czy demontażu koła stosuję taki patent, dzięki temu jest to możliwe. Więc tak, jak już mamy sobie troszeczkę minimalnie uniesione, żeby tutaj przednie koło, tak jak mówiłem, delikatnie było w powietrzu, jest luz. Przystępujemy do demontażu. Przejdziemy na drugą stronę, pokażę najpierw elementy składowe, co nam potrzeba. Jeśli chodzi o narzędzia, w wypadku tego zacisku nie wymaga to zbyt wiele tutaj jakichś przyrządów. Więc po kolei do wyciągnięcia zawleczek stosujemy, ja stosuję pinsetkę, można mały śrubokręt, coś do przeczyszczenia, ewentualnie jakieś tam szczypczyki, no i solidny śrubokręt. Jeśli chodzi o elementy składowe, każdy zacisk wymaga demontażu blaszki, trzpienia oraz dwóch zawleczek. Potrzebujemy nowe klocki, ja w tym wypadku stosuję T R W mineralne. Wcześniej były zamontowane czerwone Brembo, są już bardzo stare, tak naprawdę nie chodzi tu już tyle o zużycie ich, bo jeszcze tutaj kawałek jest zapasu dorowków, ale już zaczęły piszczeć, co było mocno irytujące, więc postanowiłem wymienić. Nie jest to powiedzmy duży koszt w wypadku tego modelu motocykla i tych konkretnych klocków. Więc tak, sam zacisk wygląda tak. Pierwszą czynnością jest wyciągnięcie zawleczek.
Następnie przesuwamy pin. W moim wypadku, tak jak mówiłem, to było demontowane i w dobrym stanie, także tutaj nie ma, nie trzeba użyć żadnej siły. Odkładamy sobie w jakieś bezpieczne miejsce blaszka i same klocki. I teraz tu uwaga. Wiadomo, że jakbym to demontował, to jakby pierwszy raz na gorąco, one siedzą, tłoczki są dociśnięte do tutaj, do, Boże, do klocka, więc co ważne, w trakcie tutaj tej czynności, żeby to poluzować, jak mamy te dwa, powiedzmy, klocki, one teraz swobodnie wypadają, dwa klocki na swoich miejscach, staramy się delikatnie, jak nie mamy specjalnego przyrządu, śrubokrętem, opierając o klocki, rozsunąć. Mniej więcej takim ruchem, powoli, powoli, aż do momentu, gdzie będziemy w stanie wsunąć nowe klocki. Staramy się unikać naporu na samą tarczę, żeby nie pogiąć, bo to byłoby niestety bardzo niekorzystne. Złożenie tego do kupy jest analogiczne, tak jak mówię, tu jedną rękę mam zajętą, sorry za telepawkę. Jak już mamy wystarczająco miejsca, że pozwala to na wsunięcie się klocka, tak jak w tym wypadku, po prostu wsuwamy je. Tu od dołu można sobie palcem pomóc, bo one teraz swobodnie wypadają aż na dół, co znacznie mi utrudnia tutaj filmowanie. Bierzemy ponownie trzpień, blaszka jest oznaczona strzałeczką do góry. No i wsuwamy powoli na swoje miejsce. Zobaczymy, czy uda mi się to zrobić jedną ręką. Jeden klocek, blaszka, drugi klocek. Pilnujemy tutaj, by otwory w trzpieniu znalazły się w wygodnej dla nas pozycji, bo później w te otwory wsuwamy zawleczkę. Analogicznie w ten oto sposób zaskoczy. Nie, nie widzę tak teraz, ale za sekundkę powinno mi się udać. O. No i tyle. Oczywiście w trakcie tej czynności nie naciskamy klamki hamulca, bo spowoduje to niestety wysunięcie tłoczków i problem. Jak mamy już zdemontowane tutaj Klocki hamulcowe fajnie też sprawdzić, w jakim stanie jest powiedzmy łożysko i cały ten układ, bo nie mamy tutaj dodatkowego tarcia. Dobrze sobie, nie wiem, zakręcić, poszarpać tym kołem, troszkę je, że tak powiem, obciążyć, zobaczyć na boki. W moim wypadku nie ma tutaj żadnego problemu, więc sobie ten etap tak jakby odpuszczę dalszej inspekcji, czyli ściągnięcia samego zacisku, koła i tak dalej. Ale przy wymianie opon warto zobaczyć, w jakim stanie jest łożysko koła, żeby później nie było potrzeby montażu i niespodzianek na trasie. Co tutaj jeszcze istotnego? Fajnie też, jak już chcemy naprawdę zrobić to solidnie, zdemontować te zaciski, wymienić bądź przeczyścić, wymienić, mam wymienić na zasadzie wymienić zestawy naprawcze zacisku, czyli gumy, które znajdują się tutaj w środku uszczelnień, na tłoczkach przeczyścić same tłoczki, żeby to płynnie chodziło, chowało się, nie było oporów tarcia później przy normalnej jeździe. W moim wypadku, tak jak mówię, zacisk jest w dobrym stanie, nie ma takiej potrzeby. To miała być taka szybka wymiana, bo tak naprawdę można się uwinąć spokojnie dwadzieścia trzydzieści minut i nie jest to jakoś skomplikowane. To tyle, może komuś ten film coś tam pomoże, bo jest to banalne tak naprawdę. Na razie, hej.